Manowice, czy będziemy sobie grać w Petgo? No i na początku mamy dwa przecinek sześć dziewięć miliona, no to możemy za to kupić na pewno to, to, to i to. Za pięćdziesiąt milionów. Deska, serio, za pięćdziesiąt milionów. Na pewno mi nie będzie się tyle chciało zbierać. Już myślałam, że to jakaś skrzynia, ale to zwykła skrzynia. To kupujemy tu, no i możemy sobie tutaj oto zniszczyć. Dobra. No tutaj mamy jakieś różne obiekty żeli. Tutaj jakieś sejfy, nie sejfy, skrzynie, nie skrzynie. No to tutaj oniszczymy to. No i widzowie, też będziemy w dzisiejszym odcinku cały team tych opetów, albo jak będą jakieś tańsze, lepsze deale, no to z innych petów, ale dobra, jedna taka potka. I co dostaniemy? jeden na siedemdziesiąt trzy tysiące, spoko. Spoko, może być. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale jest dobrze. Też nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. No i teraz yy, czy możemy coś ulepszyć? No tu to już za bardzo nie będziemy mogli ulepszyć. No to może idziemy na Trading Plaza ten team ulepszyć. Dobra. No to idziemy sobie ulepszyć ten team. Yy, tylko muszę coś zobaczyć, czy dobra, dobra. No to tutaj mamy, no i jak będziemy szukać, jakie są najlepsze ceny, no to wiadomo. Tylko budkę zająć, no i tak. Yy, no właśnie. Kupisz? Nie kupisz. Dobra, no to wystawiamy. Ja sobie, czemu by nie za cztery tysiące będziemy takie pety wystawić, bo one tak do dołu idą te pety. No i proszę. Kupują, kupuj typie, kupuj. Tyle ile dasz radę. Dobra, no to wystawiamy te pety po cztery tysiące, no bo tak. One pójdą tak do dołu.
Hmm, no, osiemdziesiąt cztery. Dobra. Tyle te skrzynie, no to za tyle. No i na razie niech tu tak to postoi. No i chciałem zobaczyć, jakie najlepsze pety są do kupienia. Hmm. Nie. O! Hmm. O. Hmm. Dobra. Hmm. Najlepsze pety to by były te pety. Albo ten pet, ale nie, to, to, to już nie, to, to, to będą drogie. Dobra, to, to już są takie drogie, to nie, te to nie. Ale taki cały team petów będzie dobry. Tylko zobaczę, bo po ile ludzie sprzedawają takie pety. Mam nadzieję, że trochę poniżej rapu, tylko by nie powyżej rapu sprzedawali te pety, bo to by było niefajna sytuacja dla nas. Oto to sobie wchodzimy do i yy, o. Ech. Ale ten typ już tak nie no. Jest limited. Dobra. Pięć takich kupimy, no bo ale takie limitowane pety. Te najmniej rzadkie, no to są bardzo dobre. Dobra. Tutaj o osiem i jeden? A, tak, dobra. Ale dobra. Dobra, no to sobie szukamy takich petów. Aha. Trochę za drogo, powiem ci, typie, wystawiłeś te pety, owszem. Trochę mogłeś taniej, typie, wystawić te pety. Bo nie no, za sto tysięcy to nikt tego nie kupi. Za sto tysięcy.
No nie oszukujmy się, ale to, to, to mogło być w pierwsze dni Pet Simulatora. Jak gemów było mało, no i pety były rzadsze, bo teraz dali tego od potki, tej stąd laki, czwórki, nie, nie czwórki. No i teraz te pety bardzo łatwo dropią. No tylko mi oczywiście nie dropią łatwo, ale no dobra, no to ale tak to już bez przesady, widzowie, no. Czy my znajdziemy jakiegoś peta trochę po, po zwykłej cenie? Yy, nie. Nie, no, ale takie pety na milion są tyle warte? Hmm. Hmm. Dobra, nie, to, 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 to. Hmm. Dobra, ale ale ludzie zarabiają na tych halloweenowych petach, bo one są... Jest w ogóle najmniej rzadki pet jelly. Yy. Dobra. jeden na sto. Potem pewnie jest jeden na tysiąc, tak. Potem pewnie jest jeden na dziesięć tysięcy, jak tak. No. Ale. Nie no, taki pet. Na przykład jeden na milion, no to byłby fajny, ale ten dwadzieścia siedem tysięcy jest warty. dwadzieścia siedem tysięcy. Dobra. Czy ktoś sprzedaje te pety? Jakoś może po dobrej cenie. Mm. Teraz sprawdzamy. Hmm. Nie no, dobra widzowie. Ja chyba zrobię cięcie, jak już może będę już miał połowę teamu, bo będziemy szukać pięć lat, widzowie chyba.
Dobra, no to robię cięcie. Dobra, widzowie, nie kupiłem tych petów jeden na sto milionów, no bo chyba tylko dziesięć osób sprzedaje te pety, no i tak powyżej rapu, no to się udało kupić te pety. Taki team on daje, tyle on daje tu, a tyle on daje tu. Dobra, no to tylko czy nie, tutaj to już nie ma. No i tu nic też nie ma. Dobra, no to wchodzimy. Dobra, jesteśmy już. No jak będziecie chcieli film z Blade Ball, no to napiszcie w komentarzu, bo nawet jestem dobry w tą grę tam. dziesięć tysięcy killi, no i chyba tysiąc dwieście winów, coś takiego. Nawet spoko wynik. Dobra. Czyli odpalamy to, to, to. Dobra. No i szesnaście godzin, no i teraz to dobrze idzie. No, czy możemy coś tu zrobić? Eee... A że tak na przykład. Ile bym musiał potrzebować tych petów, żeby... Nie, dobra, dla mnie to L by było totalne. Ale ile mam tych skrzynek? Hmm? Dobra. Otwieramy. Nie wiem czy... Dobra. Nie wiem, czy ta deska jest rzadka, czy nie, ale... Dobra. Ale ten aimbot, aimbot to pomaga. Aimbot, aimbot. Dobra, no to...
Dobra. Tutaj o. No i tutaj jeszcze. Dobra. Nie no, jakie mam bounty. Hmm. Jak nam się nie uda bounty, no to niszczymy te jelly. No i dostaliśmy jedna sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. O! Żebym sobie... W sumie... Dobra. Żebym sobie teraz tutaj o wejść, o tutaj. Widzicie tą platformę, to tam jest skrzynka sekretna. Dobra. O! W sumie, co nam się udało wydropić? Hmm. Spoko. Może być. Dobra. No. Takie to kupujemy rzeczy. Bo one to nam się przydadzą. Dobra. O! Hmm. Nie no, teraz to już bardzo dużo dostajemy. Ale nie, tutaj takie drogie są rzeczy, ale my, widzowie, będziemy na jedną rzecz zbierać. Zaraz wam powiem jaką. Mamy tyle o rzeczy. Będziemy zbierać na o to, na te jajko. Bo, bo po, potem będzie diamentowe. Mm. Dobra. Dobra. I nie wiem, ile te jajko diamentowe kosztuje, ale mam nadzieję, że nie za dużo. O! Skrzynia jelly. Pierwszy raz mam tu skrzynię. Jest takiej skrzyni. dziewięćdziesiąt tysięcy, dobra.
Yy. Dobra, widzowie, no to. Hmm. Chyba coś tu było za pięćset tysięcy do kupienia. To i no i nic już. Ale o, jeden aksolot to dużo żeli. Dobra. Chwilę, chwilę. No. Dobra. No i teraz to bardzo to jest ważne. I czy są jakieś inne potki żeli, czy nie wiem, ale to możemy kupić to, no i o! To dobra. Yy. Hmm. Dobra, zaryzykujemy. Nie no, dobra, pomarańczy nam jeszcze zostało. Oho, ale dlaczego pomarańcza? Dlatego może pomarańcze są potrzebne, żeby zrobić potki na laka, bo mm, pomarańcze dają w tej grze laka jak no dobra. Bananas, bananas. Dobra. No nie, no i znowu nie mam bananów. Znowu nie mam bananów, widzowie. Dobra. To widzowie, no chyba tutaj zostawimy to na A F K. No to widzowie robię cięcie. Widzowie, dam komuś pet, no i teraz będziemy. Pierwsze może wykupimy merchant tutaj o. I uzbierałem sześć milionów. I za to mogę kupić to i to. No i już mamy prawie event skończony. Dobra.
Mm. No to widzowie, na dzisiaj kończę. Pa!